Krzysztof, masz u siebie taką garderobę? Patrz.
A, widzisz, no, to jest to.
Musimy zrobić kolejną przerwę techniczną, znowu musimy ci poprawić make-up niestety. Nie wiem, co ty robisz, ale zjadasz ten puder, o co chodzi. W każdym razie poproszę ekipę beauty, poprawcie proszę Krzysztofa, bo...
Dobrze, oczywiście jesteśmy!
Jezus. Nie ci.
Proszę? Kto to jest?
To jest ten znany inspektor Gadżet.
A, to jest ten Krzysztof Rupieciowski.
Tak, już poznałem od razu po tej wspaniałej fryzurze. Niby ma czapkę, a fryzura wystaje, słuchaj. Panie Christopherze, ja jestem absolutnie wielkim fanem pana stylu oczywiście. Ostatnio w salonie robię tylko berewina Rutkowskiego. Naprawdę. Proszę mi zdradzić sekret. Czym pan usztywnia te włosy? Piwo? Jajka?
Beton.
To lakier do włosów.
Po prostu?
Okej.
Po prostu.
Hmm.
Dwa gamonie nie wiedziały.
Albo przecież pan jest ikoną stylu, a taka ikona to powinna wisieć w cerkwi.
Dziękuję.
Dlaczego pan Rutkowski miałby wisieć ym, w domu u Kasi Cerekwickiej? Niech sobie wisi gdzie chce.
Baśka, weź sobie poluzuj gumkę na włosach, bo ci cebulki mózg wyciągają.
No. A ty zważaj, uważaj na słowa, świnka Pepa spod Otwocka.
Hmm? Widzi pan, jaka Baśka jest groźna? No, ona może nasłać najgorszych zbirów.
Nie, złoś, złośliwa. Baśka jest złośliwa.
No.
Nie?
Baśka to potrafi wykończyć każdego faceta.
No, jak się tylko odezwę, to znikają.
No. I pojawiają się u mnie.
Ale co?
No spokojnie, mam ich w dupie. Dobra. Baśka, spokojnie, ty po prostu ich ćmisz swoim intelektem.
No, zawsze odchodzą tacy oniećmieleni.
<laughs> Baśka, a ty wiesz, że detektyw Rutkowski, to on ma swój patrol?
Słoneczny?
No patrząc na tę opaleniznę, to tam słońce nieraz liznęło. <laughs>
No, za to ty masz dwa słoneczka na wierzchu.
No.
Ty... Arni, ty lepiej je zakryj, bo ci w końcu zajdą.
Ja wiem, kim jest pan Krzysztof Ruciepciowski.
Ustalmy, że Boski Rutkowski.
Tak, Boski Rutkowski ma swoją firmę, on prowadzi biuro detektywistyczne.
Baśka, ciebie naprawdę już pogrzało. No przecież biuro detektywistyczne.
A, bo
Baśka, przecież on odnajduje porwanych ludziów.
to bardzo dobrze, bo ja byłam kiedyś porwana.
Gdzie?
Na dyskotece.
Jeny, Baśka, jak to jest możliwe?
Sukienka mi się porwała. Tak?
Przecież to jest obrzydliwe, jak ludzie mogą chodzić w takich podartych ciuchach.
Ale na tej dyskotece to u mnie było jeszcze gorzej, wiesz?
Co?
No, bo ta porwana sukienka to mi odsłoniła oponę brzuszną.
I co zrobiłaś?
Musiałam jechać do wulkanizatora, bo mi się bieżnik zjechał. Ja naprawdę nie polecam tańczyć brzuchem do ściany.
No. Ja miałem gorzej, wiesz?
Tak?
Ja kiedyś wrzuciłem sobie do drinka pigułkę.
To i, i co?
No i, no i, i nikt mnie nie ruszył.
Jaka to była pigułka?
Dzień po.
A, czyli pojutrze. No, a ja kiedyś zeżarłam tabletkę do zmywarki, wiesz?
O.
No i każda herbata była z pianką. Czy to była kostka do kibla? Nie pamiętam. No, ale ja tak patrzę i szukam wzrokiem i ja widzę, kto miał jeszcze takie przygody ze zmywarką.
A niby kto jeszcze?
No spójrz na zęby Krzysztofa Rutkowskiego. Na pewno się napił nabłyszczacza.